Poznaj Kasię. Są rzeczy, których Kasia nie lubi, ale wie, że musi je zrobić. Kasia dba o swój wygląd. Myśli też o swoim zdrowiu. Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania cytologiczne.
Na pewno we wcześniejszym numerze nie mógł pan Zając skopiować pana tekstu, prawda? A tekst jest toczka w toczkę taki sam.
Nie no.
Kto jest autorem w takim razie tego tekstu, skoro nie pan?
Mm. No ja sobie to muszę wyjaśnić, skąd to się wzięło.
Nie tak dawno, bo niespełna cztery miesiące temu byliśmy świadkami plagiatu artykułu Stanisława Zająca pod tytułem Spotkania pokoleń. Dziś okazuje się, że nie jest to jedyny przypadek, w którym redaktor naczelny Gazety Otwockiej, pan Marcin Gawrylik, dopuścił się naruszenia praw autorskich. W kolejnej sytuacji sprawa dotyczyła osoby niepełnoletniej. Wiersze szesnastoletniej Soni zostały opublikowane bez zgody autora, za to w zmienionej formie. Dzieło było na tyle zmodyfikowane, że poddawało w wątpliwość zdolność logicznego myślenia małoletniej autorki, co było głównym powodem oburzenia zarówno dziecka, jak i rodziców. W obronie córki stanęli rodzice, którzy postanowili dochodzić swoich praw w magistracie. Mama dziewczynki próbowała załatwić tę sprawę w cztery oczy z panem Marcinem. Podczas nieprzyjemnej rozmowy usłyszała odmowę uznania praw autorskich dziewczynki do dzieła. Jak czytamy w oficjalnym piśmie ojca dziewczynki skierowanym do Urzędu Miasta, błędne stanowisko redaktora Gawrylika w sposób ewidentny obnaża jego ignorancję w zakresie regulacji prawno-autorskich. Prawo prasowe nakłada na dziennikarza szczególne i dość surowe wymagania odnośnie należytej staranności dziennikarskiej. Z całą pewnością pan Gawrylik sprzeniewierzył się tym zasadom. I w tym przypadku po raz kolejny pojawia się osoba broniąca takiego postępowania. Jest nią wiceprezydent miasta Otwocka Artur Brodowski. Ostatecznie dzięki zaangażowaniu prawników udało się uzyskać przeprosiny od pana Gawrylika w formie listownej. Pomimo tego, że rodzice małoletniej Soni mogli upominać się zadośćuczynienia finansowego oraz publicznych przeprosin na łamach gazety, odstąpili od tej możliwości na rzecz szybkiego załatwienia sprawy i przeproszenia córki przez pana Marcina. Pojawia się pytanie, dlaczego urząd broni pracownika, który dopuszcza się kardynalnych błędów, będąc na stosunkowo wysokim stanowisku? Czy łamanie co i raz prawa autorskiego w gazecie urzędowej nie jest po prostu co najmniej przykre? Po przeszło trzydziestu dniach od złożenia przez nas pisma do urzędu nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi na temat konsekwencji, jakie miałby ponieść redaktor, a jedynie ironiczne podziękowania za informację. Kto stoi za panem Gawrylikiem? Czemu wiceprezydent Artur Brodowski nie wyciągnął wobec swojego podwładnego żadnych konsekwencji w każdym wypadku? Zagadka ta jak na razie pozostaje nierozwiązana.
Ja się posłużyłem plagiatem?